Jeżeli zakochani jesteście w kuchni włoskiej i lubicie włoskie kluski, zwane gnokami, to mam dla was coś lepszego. Przepis absolutnie regionalny, polski i mój ulubiony, kluski żelazne, jakich świat jeszcze nie widział i dzięki wam może zobaczyć. Ziemniaki starte na tarce o drobnych oczkach, tak jak na placki ziemniaczane, albo też zmielone w MC Smart. Jak ktoś ma, to może sobie zrobić. I teraz te ziemniaki, jak widzicie, zmielone nieco wcześniej, które nabrały bardzo charakterystycznego, ciemnego koloru, utleniły się. I stąd nazwa późniejszych kluseczek. Ziemniaki odciśnięte albo na ściereczce, albo na sitku, ale jak widzicie nie przesadnie. To nie jest taka wysuszona masa. Ona jest lekko wilgotna. I teraz do tej masy trzeba dodać kilka składników. Woda z ziemniaków cały czas jest tutaj w miseczce, co warto pokazać. I czekam, aż ta woda się ładnie odstoi. Skrobia z tych ziemniaków opadnie na dno i tę skrobię też wykorzystam. Teraz do środeczka jajo i drugie. Odrobina soli. I teraz zanim dodam mąkę, dobrze jest wymieszać same ziemniaki z jajem. Masa musi być wilgotna, ale masa nie może płynąć. I teraz ilość mąki. To zależy od rodzaju ziemniaka, to zależy od tego, ile wody mamy w tym ziemniaku, to zależy, jak mocno odcedziliśmy te ziemniaki. Warto jednak zadbać o to, by ilość krochmalu była nieco większa, więc dodaję tutaj jedną solidną łyżkę mąki ziemniaczanej. Pomimo tego, że tutaj na dnie prawdopodobnie też jest mąka ziemniaczana. Odcedzam, wylewam więc wodę, która mi nie będzie potrzebna, a z naczynka przelewam do środka krochmal. Wymieszana teraz dobrze mąka ziemniaczana z jajem i ziemniakami może wreszcie przyjąć odpowiednią dla siebie ilość mąki. Najłatwiej, najbezpieczniej jest to zrobić tak, by dodawać tę mąkę stopniowo. I kiedy już będzie wam się wydawało, że ciasto jest dobre, to trzeba sprawdzić, jedną kluseczkę ugotować. Jak się trzyma, to znaczy, że jest dobrze. 4 łyżki i mieszamy. Wymieszane ciasto. Zanim rzucimy wszystkie kluseczki, najlepiej sprawdzić na jednej. No i to jest też specyfika tych szarych klusek, które były najczęściej formowane właśnie w taki sposób, jak to widzicie. Łyżka umoczona w wodzie. Za pomocą łyżki nakładamy porcję ciasta. I tak też formowano kiedyś. Na tym polega piękno tych kuchni regionalnych. Zresztą cała playlista różnych przepisów, które uwielbiam po mojej lewej stronie. Kliknijcie link, a świat przed wami, ten wspaniały i smaczny, otworzy się. Spójrzcie tylko. Teraz widać, jaki ma kolor. Teraz widać, jak to powinno wyglądać. Jeżeli będziecie chcieli więcej takich przepisów, dajcie tylko znać, jakie regionalne przepisy powinny się tutaj znaleźć na naszej playliście, jakie przepisy powinienem wam zrobić, jakie nie powinny zostać zapomniane. To wam zrobię.
To co? Formujemy i gotujemy. Moja babcia robiła zawsze to z miski. Robiła dosyć sprawnie i szybko, więc ja postaram się takie kluseczki formować. Za każdym razem łyżka do wody. No dobra, kluski, kolejna partia się gotuje. Teraz szybki dodatek. Taki, który moim zdaniem jest najprostszy i chyba jeden z tych najsmaczniejszych, ale być może dlatego, że ja go pamiętam ze swojego dzieciństwa. Smażona cebula i ser wędzony, twarogowy. Jedna cebula pokrojona w drobną kostkę, na oleju smażymy. To nie jest smażenie cebuli, to jest suszenie cebuli. Mały ogień i powolutku tak naprawdę brązowimy ją, jednocześnie pozbawiając wody. Kiedy cebula będzie gotowa, do tej cebuli jeszcze gorące żelaziaki wrzucę i chwilę je tylko uprażę, tak żeby nabrały tego przyjemnego aromatu. Gdybym nie był taki twardy i potężnie zbudowany, to mógłbym się teraz rozpłakać. Tak mnie to wzrusza. Tak mi przypomina to chwilę dzieciństwa. I nawet nie chodzi o sam widok, chociaż to tak, ale zapach tego smażonych ziemniaków razem z banalną okrasą, cebulową co prawda, ale jednak. Wyobraźcie sobie, że ktoś bardzo chce, że boczek też tutaj będzie dobrze pasował. I teraz takie kluski, tak jak to bywało kiedyś, wykładam na jeden talerz, mogę go nazwać nawet wspólnym. Czy takie kluski naprawdę muszą ustępować miejsca włoskim niokom, znanym na całym świecie? A dlaczego nie żelaziaki mają być znane na całym świecie? Przecież w ziemniakach naprawdę trudno nas jest zaskoczyć. Pyry z gzikiem? Kto nie robił, ten nie wie. Ale może zrobić. Po lewej stronie link. Kliknijcie, bo to również klasyka, chyba jeszcze prostsza niż te żelaziaki. Dosłownie odrobinka natki pietruszki i obiecany. I to jest najfajniejsze połączenie, jakie ja pamiętam z dzieciństwa i tego powinniście spróbować. Zimny twaróg, najlepiej wędzony, taki jak ten dzisiejszy. I po prostu na te ciepłe, gorące kluchy ten twaróg, no, powinien być pokruszony, ale chyba przyjemniej będzie do zdjęcia wyglądał połamany na mniejsze, większe kawałeczki, a później już będę mógł sobie pokruszyć go widelcem. I za każdym razem, jak dziabniecie gorącej kluseczki, to dziabniecie też zimnego twarogu. I wtedy będziecie w raju.